Dobry wieczór. Miejska Biblioteka Publiczna w Kędzierzynie-Koźlu zaprasza na kolejny tydzień z cyklem Kolacja z poezją. Do tej pory wybieraliśmy poetów związanych z dwudziestym wiekiem. Nadal pozostaniemy w tym stuleciu, ale mówiąc o minionym wieku, musimy również wspomnieć o najczarniejszej historii naszego kraju, czyli o drugiej wojnie światowej i o poetach z nią związanych. Brylant, którym strzelamy we wroga. Tak historyk literatury Stanisław Pigoń nazwał Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Poetę, który najpełniej wyraził los tak zwanego pokolenia Kolumbów. Krzysztof Kamil Baczyński należał do pierwszego pokolenia urodzonego w niepodległej Polsce. Przyszedł na świat dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Warszawie jako syn nauczycielki Stefanii z Zieleńczyków, pochodzącej z asymilowanej rodziny żydowskiej oraz znanego międzywojennego krytyka literackiego Stefana Baczyńskiego. Stosunki między rodzicami poety nie układały się dobrze, co w końcu doprowadziło do separacji. Więź z matką, która samotnie go wychowywała, pozostanie do końca życia jedną z najważniejszych relacji w życiu poety. Baczyński zaczął pisać wiersze już jako uczeń warszawskiego gimnazjum imienia Stefana Batorego. Nie był wybitnym uczniem, na świadectwach przeważały truje, najwyższe oceny zbierał tylko z rysunków i właśnie po maturze zamierzał zdawać na Akademię Sztuk Pięknych. W jego klasie uczyli się późniejsi żołnierze warszawskich grup szturmowych Szarych Szeregów. Był tam Tadeusz Zawadzki, pseudonim Zośka, Jan Bytnar, pseudonim Rudy i Maciej Aleksy Dawidowski, czyli Alek. Na początku liceum Baczyński należał razem z nimi do grupy harcerskiej słynnej Pomarańczarni. Potem związał się z, z tajnym radykalnym ugrupowaniem socjalistycznym Spartakus. Od jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do lata czterdziestego trzeciego Baczyński studiował polonistykę na Tajnym Uniwersytecie Warszawskim. Poza tym zajmował się także pracą dorywczą, na przykład szklił okna, malował szyldy czy pracował węglarza. Na początku okupacji Baczyński związał się z socjalistyczną grupą Płomienie. Pisał także w lewicowym miesięczniku literacko-społecznym Droga. Jednak lewicowe sympatie młodego poety znacznie osłabły po odkryciu w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku grobów w Katyniu. Baczyński w okresie okupacji niemieckiej ogłosił pięć tomików poezji. Na przykład był to Zamknięty echem, Dwie miłości, wiersze wybrane czy Arkusz poetycki numer jeden. Jego poezja wyrażała emocje i los generacji Kolumbów. Poeta zdawał sobie z tego sprawę. W wierszach stosował liczbę mnogą, przemawiając w imieniu swoim i całego pokolenia. Pisał wiersze katastroficzne, chciał zmierzyć się ze swoją epoką, opisać czasy wojny, która w jego wierszach ukazana była jako ogromna niszczycielska siła, niszcząca dawne systemy, wartości i wprowadzająca nowe, okrutne prawa.
Od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Baczyński należał do drugiego plutonu Alek, drugiej kampanii Rudy batalionu Zośka Armii Krajowej w stopniu starszego strzelca pod pseudonimem Krzysztof. Rozkazem dowódcy drugiej kampanii batalionu Zośka, podchorążego Andrzeja Romockiego z pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Baczyński został zwolniony z pełnionych funkcji z powodu małej przydatności w warunkach polowych. Z jednoczesną prośbą o objęcie nieoficjalnego stanowiska szefa prasowego kampanii. Chodziło oczywiście o odsunięcie poety od walki. Baczyński jednak nie skapitulował. Przeszedł do harcerskiego batalionu Parasol na stanowisko zastępcy dowódcy trzeciego plutonu trzeciej kampanii. W Parasolu przyjął pseudonim Krzyś. Wybuch Powstania Warszawskiego zaskoczył Baczyńskiego w rejonie Placu Teatralnego, gdzie został wysłany po odbiór butów dla oddziału. Nie mogąc przedostać się na miejsce koncentracji macierzystej jednostki na Woli, przyłączył się do oddziału złożonego z ochotników, którymi dowodził podporucznik Leszek, czyli Lesa-, Lesław Kossakowski. Poeta zginął na placu Blanka czwartego sierpnia około godziny szesnastej. Trafił go niemiecki snajper strzelający z gmachu Teatru Wielkiego. To już koniec opowieści o Krzysztofie Kamilu Baczyńskim, ale jego życiorys to nie tylko życie wojenne, ale przede wszystkim wiersze. Teraz przeczytam kilka z nich. Jednym z najsłynniejszych wierszy Krzysztofa Kamila Baczyńskiego jest wiersz pod tytułem Na moście w Awinion. Ten wiersz jest żyłką słoneczną na ścianie, jak fotografia wszystkich wiosen. Kantyczki deszczu wam przyniosę, wyblakłe nutki w nieba dzwon, jak wody wiatrem oddychania. Tańczą panowie niewidzialni na moście w Awinion. Zielone staroświeckie granie, jak anemiczne pączki ciszy. Odetchnij drzewem, to usłyszysz, jak promień naprężony ton, jak na najcieńszej wiatru gamie tańczą liściaste suknie panien na moście w Awinion. W drzewach, w zielonych okien ramie, przez widma miast srebrzysty gotyk, wirują płatki płowo-złote, jak lutnie, co uciekły z rąk. W lasach zielonych białe łanie uchodzą w coraz cichszy taniec. Tańczą panowie, tańczą panie na moście w Awinion. Najpiękniejsze wiersze Baczyński pisał w okresie okupacji niemieckiej. Jeden z takich wierszy jest ten pod tytułem Spojrzenie. Nic nie powróci. Oto czasy już zapomniane. Tylko w lustrach zsiada się ciemność w moje własne odbicia. Jakże zła i pusta. O znam, na pamięć znam i nie chcę powtórzyć. Naprzód znać nie mogę moich postaci. Tak umieram z półobjawionym w ustach Bogiem.
I teraz znów siedzimy kołem i planet dudni deszcz o mury, i ciężki wzrok jak sznur nad stołem i stoją ciszy chmury. Jeden z nas to jestem ja, którym pokochał. Świat mi rozkwitł jak wielki obłok, ogień w snach i tak jak drzewo jestem prosty. A drugi z nas to jestem ja, którym nienawiść drżącą począł. I nóż mi błyska, to nie łza z drętwych jak woda oczu. A trzeci z nas to jestem ja, odbity w wypłakanych łzach i ból mój jest jak wielka ciemność. I czwarty ten, którego znam, który nauczę znów pokory. Te moje czasy nadaremne i serce moje bardzo chore na śmierć, która się legnie we mnie. Na zakończenie przeczytam jeden z ostatnich wierszy Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Elegia o chłopcu polskim. Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ścieki pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdybyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg, przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło? Na tym kończymy dzisiejsze spotkanie z poezją Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Jeżeli nie widzieliście poprzednich kolacji, tutaj możecie je zobaczyć. Dobranoc.